Hej kochani, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Magda. Dzisiaj zapraszam Was na makijaż nowościami od Glam Shopu. Będą kremowe produkty, pędzle, korektory, laminator do brwi, ale także pojawi się w tym odcinku święty Graal od Glam Shopu, który jest poszukiwany w internecie ostatnio bardzo intensywnie przez wiele osób. I jest to paleta Niezapominajka. Paleta, która się wyprzedała, która już zapowiedziano, że nie będzie powrotu tej palety. No i zauważyłam, że ostatnio dosłownie wszyscy się o nią biją w internecie. Także postanowiłam ją odkurzyć i przypomnieć sobie, dlaczego ja jej nie sprzedałam, dlaczego nadal jest w mojej kolekcji. No i właśnie wykonując ten makijaż sobie przypomniałam, dlaczego ona dalej u mnie jest. Także nie używałam jej zbyt często, w zasadzie od premiery nie gościła na moich oczach, raczej korzystałam z niej na szkoleniach, na przykład robiąc pastelową dolną powiekę, a dzisiaj postanowiłam po prostu po takiej długiej przerwie użyć jej na sobie. No i tak jak już wcześniej wspomniałam, będzie też test nowości od Glam Shopu. Mam nadzieję, że czekacie na test tych produktów, że jesteście ciekawi, jak się z tymi kosmetykami pracuje i czy polecam je, czy ich nie polecam. Także ja już nie przedłużam, nie będziemy tracić czasu na wstępy. Pamiętajcie o kciukach, o komentarzach po obejrzeniu tego odcinka, o subskrypcjach. No i cóż, w sumie jeszcze tylko powiem, że niedługo dobijemy do 13 tysięcy wyczekiwanych już od chyba półtora roku, jak mam być szczera. I przygotowałam dla Was rozdanie. Także jak wybije ta szczęśliwa trzynastka, mam nadzieję, to będzie rozdanie na moim kanale. Jeszcze trochę subskrypcji brakuje, także jeśli ktoś nie subskrybuje, to szybciutko nadrabiamy. No i cóż, to tyle tytułem wstępu. Przechodzimy do makijażu. Zapraszam Was bliżej siebie. Na twarzy mam pielęgnację i makijaż zaczniemy sobie od brwi. Właściwie chcę sprawdzić ten laminator, ponieważ poprzednia wersja była w takiej formulacji, że trzeba było go zwilżyć wodą, z tego co pamiętam. I to nie bardzo mi pasowało. Ten jest właśnie w nowej formule, nowa odsłona laminatora do brwi i jestem ciekawa, czy będzie fajnie utrwalał brwi. Wezmę sobie pędzelek taki od kredki, ponieważ nie mogę znaleźć żadnej innej szczotki, więc nałożę sobie odrobinę, rozrobię troszkę na dłoni. Żel jest ogólnie przeźroczysty. Przez to, że pod spodem jest biała naklejka, może się wydawać, że ma taki mleczny kolor, ale to jest właśnie wina tego, że tutaj z tyłu jest naklejka, także tutaj żel jest jak najbardziej przeźroczysty. No jestem ciekawa, bo jestem przyzwyczajona do produktów, które mocno utrwalają brwi. Faktycznie to utrwalenie jest zauważalne, ale nie jest to może taki mocny produkt jak na przykład mydełko od Apolki.
Na pewno myślę tak podczas pierwszego użytkowania, że jest to produkt, z którym nie da się chyba przesadzić. Nie jest aż tak mocny jak wosk od Mexmo albo mydełko od Apolki, ale fajnie utrwala, bo zobaczcie, że te brwi są zdecydowanie podniesione. Nie widzę też tu jakiegoś białego nalotu, także wydaje mi się, że jest na pewno lepszy niż poprzednia wersja tego produktu. Brwi są faktycznie zalaminowane. Ja lubię takie produkty, także na pierwszy rzut oka myślę, że będę z chęcią korzystać. Zobaczymy jeszcze, jak będzie się utrzymywał w ciągu dnia. Teraz nałożę sobie szybko moją ostatnio ulubioną mieszankę produktów do makijażu, podkładów. Jest to krem BB od Missha i CC krem Nude Glow od It Cosmetics i za chwilę do Was wracam, ponieważ będziemy później testować korektor, tak żeby tutaj nie przeciągać, to szybko nakładam podkład i za chwilę jestem z powrotem. Nałożyłam cienką warstwę podkładu i przechodzimy teraz do korektora. Korektor jest dostępny w trzech odcieniach. Opakowanie jest z takim pędzelkiem. Ja osobiście nie lubię takich aplikatorów, nie lubię takich korektorów, które są od razu z aplikatorem, ponieważ dla mnie takie kosmetyki po prostu mało higieniczne. Jeśli chodzi o odcienie, to mamy tutaj trzy odcienie, tak jak już Wam wspomniałam. Jest to taki jedynka, żółty odcień, dwójka wpadający w taką brzoskwinię, róż, więc fajnie może tutaj niwelować jakieś zasinienia. I trójka jest dosyć ciepła. W sumie powiem Wam szczerze, że dla siebie nie widzę za bardzo żadnego koloru. Myślałam najpierw, że trójka będzie idealna, ale wydaje mi się, że ona troszeczkę ściemniała, aż nałożę sobie obok. Tak, kolory zdecydowanie ciemnieją. Zobaczcie, jak wygląda trójka. Najpierw przy nałożeniu od razu, a jak wygląda po chwili. Niestety od razu właściwie oksyduje, także raczej nie zdecyduję się na trójkę. Sprawdźmy dwójkę. Dwójka również zoksydowała. Tutaj była bardziej taka beżowa, natomiast zrobiła się bardziej taka różowa, wpadająca w właśnie też takie brzoskwiniowe tony. No i jedynka w sumie najbardziej zachowała tutaj swój kolor. Myślę, że tej jedynki użyję, natomiast tutaj boję się, że po prostu ta okolica pod oczami zbyt mocno mi ściemnieje przy nałożeniu tego korektora. Także dwójka, trójka niestety ciemnieją. Jedynka jest raczej taka, jak nałożyłam też za pierwszym razem. Może odrobinę bardziej zrobiła się żółta i ciemniejsza. Niemniej jednak akurat w tym wypadku to będzie plus, bo jest dosyć jasna. Także jakbym miała wybrać jeden kolor, pewnie byłaby to jedynka, bo pozostałe dwa niestety troszeczkę będą płatać figla, jeśli chodzi o odcień. Korektor na pewno zauważyłam, że jest bardzo mało kryjący, jest dosyć mocno rozświetlający. Zaaplikuję sobie odrobinę i doklepię gąbeczką.
Krycie korektora jest bardzo lekkie. To jest takie krycie, które mi osobiście wystarcza. Jak jestem wyspana, nie jestem przemęczona, to ja też nie mam dużych zasinień. Tutaj troszeczkę odrobinę, jak widzicie, wewnętrznych, tutaj zaraz przy płatkach nosa przebijają mi zasinienia. Spróbuję sobie dołożyć drugą warstwę, aczkolwiek nie wiem, czy to cokolwiek da. Na pewno korektor jest bardzo mocno rozświetlający. Okolica pod oczami wygląda na nieprzeciążoną, co zdecydowanie mi się podoba. Nie sprawdzi się raczej przy jakichś mocnych makijażach, do takich delikatnych dzienniaków myślę, że będzie ok i dla osób, które oczekują małego krycia, to tutaj zdecydowanie takie otrzymacie. Przy drugiej warstwie może odrobinę mocniej przykrył. Bardzo mi się podoba, bo wygląda tak mokro pod oczami i to jest super. Ja lubię takie produkty, nie lubię, gdy korektory przesuszają mi okolice pod oczami. Chociaż ostatnio mam ją dobrze wypielęgnowaną, więc tutaj też nie mam problemów z podkreślaniem właśnie jakichś załamań przez korektory. Niemniej jednak jest to bardzo, bardzo delikatny produkt dla osób, które nie lubią dużego krycia, lubią rozświetlenie, no i oczekują od korektora delikatnej korekcji zasinień pod oczami. Także na pierwszy rzut oka bardzo mi się podoba, raczej nie będzie się zbierał w załamaniach, bo jest bardzo, bardzo delikatny. Przechodzimy teraz do dalszej części testu i mam tutaj całe grono produktów do konturowania na mokro. Przyznam się Wam, że mój dzienny makijaż, mój wieczorowy makijaż absolutnie nie obędzie się bez takich produktów. Wolę zrezygnować z konturowania na sucho, ponieważ konturowanie na mokro daje mi taką fajną, świetlistą skórę. Jeśli lubicie makijaże glow, no to zdecydowanie też takie konturowanie super się sprawdzi i można zrezygnować z produktów na sucho. Na przykład na klientkach lubię robić na mokro i na sucho, ponieważ to daje mi to, że ten makijaż jest trwalszy i przede wszystkim jest bardziej też taki miękki, nie wygląda tak sucho, także lubię konturowanie na mokro i raczej się z nim nie rozstaję, czy na sobie, czy na klientkach. Jeśli chodzi o wybór kolorystyczny, mam tutaj dwa bronzery. Pierwszy odcień piaskowy, jest to jaśniejszy z bronzerów, moim zdaniem wpada w lekko cieplejsze tony, natomiast drugi nugatowy, którego ja na pewno użyję, jest ciemniejszy i według mnie on jest bardziej neutralny od tego piaskowego. Mamy także cztery róże. Cztery róże w różnych odcieniach, od najjaśniejszego do najciemniejszego. Tutaj pierwszy róż Optymista. W kamerze on wygląda troszkę bardziej zgaszony, moim zdaniem na żywo jest bardziej taki ostry. Drugi róż wpadający w takie brzoskwiniowe tony. Drugi odcień taki różowy to jest pozytywny róż, jest odrobinę ciemniejszy. I czwarty róż faworyta, który chyba podoba mi się najbardziej z tego zestawienia, jest w odcieniu takiego ciemniejszego różu. Ogólnie jeśli miałabym wybierać te dwa, to pewnie zdecydowałabym się na odcień obiecujący oraz odcień faworyta. Te dwa w różowych odcieniach raczej nie są w moim guście za bardzo. Oprócz tego mamy jeszcze dwa rozświetlacze. Rozświetlacz w jaśniejszym kolorze Naturalny Glow i rozświetlacz w ciemniejszym Szampan 0%. I szczerze mówiąc, tutaj w tym wypadku bardziej mi przypadł do gustu rozświetlacz Szampan 0%, ponieważ ma bardziej widoczne drobiny, przynajmniej tak na swatchu. Ale właśnie jak widzicie tutaj ten odcień naturalny, ma bardziej taką jakby bazę kolorystyczną, natomiast szampan to są takie same drobinki i zdecydowanie ten mi się bardziej podoba. Ten jest taki, który nie będzie na pewno podkreślał jakiejś niedoskonałości, ponieważ jest bardziej taki gładki i te drobinki są bardzo, bardzo subtelne. Jeśli chodzi o nowości, są jeszcze trzy pędzle. Niestety ja dostałam po raz kolejny podwójną rzecz w paczce PR-owej, a nie było wszystkich, więc brakuje mi pędzla numer 4. Mam tylko trójkę i piątkę. Brakuje mi jeszcze czwórki, która chyba tak na pierwszy rzut oka, jak patrzę na tej karteczce z nowościami, była ciut większa od tego, więc mam tylko dwa pędzle, no i spróbuję ich użyć. Myślę, że do bronzera użyję sobie tego pędzla, takiego bardziej kuleczkowego, a do rozświetlacza i różu użyję tego. Należy jeszcze wspomnieć, że produkty te przed użyciem należy wstrząsnąć. Tutaj zauważyłam, że gdy one leżą na półce, to się rozwarstwiają, ale jest to raczej normalne. Tutaj też wyciągnęłam sobie bronzer od Sensique, bo ostatnio go kupiłam i myślałam, że będę testować na kanale, ale już sobie go używam. I w sumie jestem ciekawa, jakby tak porównać do odcienia nugatowego, bo teraz wydają mi się bardzo, bardzo podobne. Słuchajcie, chyba je porównam tak z ciekawości, bo Sensique jest dostępny w drogerii, więc też ciekawostka. Śmieszne jest to, że też pojawiły się w tym samym czasie i Sensique ma dosłownie takie samo opakowanie. O kurczę, wylał mi się. Uważajcie, bo bronzery są bardzo płynne i właśnie przechyliłam opakowanie i wylał mi się na nogę i na podłogę. Nawet się zrymowało. Tak, różnią się tutaj, Sensique jest zdecydowanie cieplejszy, a ten nugatowy jest chłodniejszy. Jakby Was tak interesowało, gdybyście na przykład były w naturze i zastanawiałybyście się, jak on się ma właśnie od tego z Glam Shopu. Nagadałam się, to teraz myślę, że możemy przejść do testu. Ogólnie ja bronzer zawsze taki z takim aplikatorem nakładam prosto na twarz. Szczerze mówiąc, konturowanie mokro na sobie nie lubię nakładać pędzlem. Zazwyczaj to robię, jak mam być szczera, gąbeczką, ale skoro już mam te pędzelki stricte właśnie do tych produktów, no to sprawdźmy. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo fajnie się rozprowadza tym pędzlem. Bardzo kremowy, fajny produkt. Super, że jest taki lejący w sumie, to tutaj nie ma problemu z roztarciem. Bardzo ładnie się rozciera. Jak zwykle włosy muszą tutaj się wplątać, bo nie ma innej opcji. Bardzo ładny odcień, neutralny. Normalnie zrobiłabym to gąbeczką. Pędzel fajnie się sprawdza do tej roli, tutaj nic się nie dzieje. Ładnie rozciera ten bronzer. Warto zwrócić uwagę na to, że nie mam na sobie podkładów zastygających, więc też tutaj przez to nie ma problemu z rozcieraniem. Nie wiem, jakby się na przykład na jakimś Estée Lauder, ale myślę, że to jest na tyle fajny taki lekki, leisty produkt, że fajnie by współpracował, czego na przykład nie mogę powiedzieć o tych kredkach ostatnio z Glam Shopu, które moim zdaniem niestety bardzo ciężko się rozprowadzają. Tutaj jakby nie ma żadnego problemu i super to się wszystko robi. Zdecydowałam się, że dzisiaj użyję różu w odcieniu Pozytywny Róż, ponieważ nie jest aż tak jasny jak Optymista. Uważajcie naprawdę, bo wystarczy lekko przechylić butelkę i polało mi się po prostu po całym stoliku. Także to są bardzo płynne produkty, bardzo, bardzo płynne produkty. Co chciałam powiedzieć, bo się zamieszałam, tutaj oblało mi się cała paleta. Muszę się skupić. Róże są bardzo, bardzo płynne. Zobaczcie, jak to szybko spływa. Także rekomenduję Wam naprawdę ostrożnie to robić, bo ja przed chwilą przechyliłam butelkę otwartą i polało mi się dosłownie w sekundę na stolik, na paletę, którą mam przygotowaną, także masakra. Zdecydowałam się, że dzisiaj użyję różu Pozytywny Róż, ponieważ będzie mi pasował chyba do makijażu oczu. Gdy użyłabym faworyty albo optymisty, to mogłoby to się źle skończyć. Także spróbuję użyć tego odcienia. Jakby konsystencja jest taka sama, łatwo się tu wszystko rozprowadza. Wydaje mi się, że ten produkt jest mocno napigmentowany, także super. Mógł być trochę mniej lejący, bo można naprawdę go wylać i zrobić sobie kuku. No, mega napigmentowany mocno. I dosyć szybko tutaj zastyga, więc trzeba pracować naprawdę szybko. Tu trochę go zostawiłam, więc myślę, że mogę mieć problem z roztarciem. Najwyżej pomogę sobie gąbeczką. Tak, troszkę za mocno mi zastygł tutaj niestety. Szybko zastyga, więc to trzeba mieć na uwadze. Dopóki jest kremowy, to jest kremowy, ale już pod wpływem ciepłej skóry może szybko zastygnąć. No, pigmentacja jest sztosowa. Na pewno ładny odcień, taki żywy różu, podoba mi się. Ale zastyg faktycznie tutaj, no jeszcze nie na mur beton, ale zastyga. I rozświetlacz, ja sobie użyję rozświetlacza Szampan. Nie wiem, czy on będzie pasował mi do tego makijażu, czy nie będzie zbyt ciemny, no ale ten, szczerze mówiąc, niezbyt mi się podoba, więc spróbuję użyć szampana, którym ma po prostu większą drobinę i to już się nie będę bawić żadnym pędzlem, tylko po prostu nałożę rozświetlacz paluchem. Wow, ale błysk. Piękny. No, może komuś tutaj, myślę, że złoty środek by był na pewno zmieszać 0,2 rozświetlacze, no bo ten jednak nie każdemu musi się podobać, jest to dosyć taki brokatowy produkt, ale mi się podoba. Tutaj też szybko zastyga, więc warto mieć to na uwadze. Próbuję dołożyć tego jaśniejszego, bo tutaj jakby bardzo widać tą drobinę, a jednak nie widać takiego rozświetlenia tafli.
Ten rozświetlacz w jaśniejszym kolorze, naturalny glow, daje zdecydowanie taką większą taflę i tutaj na tej stronie możecie zauważyć te dwa zmieszane ze sobą. Moim zdaniem one wyglądają najlepiej właśnie w tej wersji takiej pomieszanej jest więcej drobinki, ale jest też ta tafla. Natomiast tu możecie zobaczyć, że są same drobinki, też daje ładne rozświetlenie. Natomiast moim zdaniem najlepiej wyglądają dwa po prostu zmieszane ze sobą i zdecydowanie zastygają szybciutko pod wpływem ciepła. Już tutaj na dłoni nałożyłam i już dawno nie ma czym działać na twarzy. Także najbardziej mi się podobają dwa ze sobą. Ten szampan jest bardzo ładny, ale to już dla fanów naprawdę mocnego rozświetlenia. No i też wydaje mi się, że będzie fajnie wyglądał ten szampan na oku. Dzisiaj tego nie przetestujemy. Kiedyś na pewno ja spróbuję sobie nałożyć na powiekę tylko ten właśnie rozświetlacz. No i tak wygląda buźka z produktami od Glam Shopu do konturowania. Pierwsze użycie, jestem jak najbardziej na tak. Pracowało się z tymi produktami super, są zastygające, więc też teraz jak będę pudrować twarz, to ja sobie przypudruję tylko miejsca, w których nie nakładałam tych produktów, czyli strefę T, tutaj boki twarzy i tyle, a tą część zostawię nieprzypudrowaną, tak żeby już nie przykrywać tego innymi produktami na sucho. Jeśli chodzi o produkty, super się z nimi pracowało. Myślę, że kolejnym razem raczej ja będę używać gąbki. Myślę, że lepiej będą się rozprowadzać gąbeczką, ponieważ przy użyciu pędzli tutaj niewprawna dłoń może sobie przy dużym nacisku zrobić bubę i zmazać na przykład podkład. I też z gąbką po prostu lepiej będzie się to mieszało z podkładem, mieszało, może źle powiedziałam, lepiej będzie się to po prostu wtapiało w podkład, także wydaje mi się, że i tak lepiej te produkty będzie nakładać gąbeczką, także pędzle przetestowałam, ale raczej do tego celu nie będę z nich korzystać. Ogólnie całość mi się podoba i tak jak już Wam powiedziałam, ten rozświetlacz pomieszane dwa ze sobą wyglądają super. Przechodzimy teraz do makijażu oczu i tak jak już Wam mówiłam we wstępie, będziemy dzisiaj używać palety, o którą wszyscy się biją w internecie, więc bardzo się cieszę, że ja ją mam i z chęcią dzisiaj jej użyję, ponieważ przyznałam się szczerze, że użyłam jej tylko raz podczas testu, jak się pojawiła, no i później na szkoleniach też wykorzystuję czasem takie pastelowe odcienie gdzieś na dolną powiekę, więc w sumie na tym byłby koniec i więcej nie używałam, więc z chęcią dzisiaj jeszcze na koniec wakacji, bo z chęcią właśnie tej palety dzisiaj użyję i zacznę sobie od nałożenia bazy, którą będzie, as always, korektor Rimmel Multitasker. Wzięłam odcień Ivory, mam wrażenie, że on jest taki jasny. W tej chwili nie będę Wam pokazywać palety, bo muszę się nią zająć po odcinku, dlatego że wylałam na opakowanie róż w płynie, jest tak płynny i bardzo długo zastanawiałam się, jakich odcieni tutaj użyć. Na całą powiekę nałożę sobie ten brzoskwiniowy, pastelowy odcień o nazwie Jaskier i w sumie wklepię go w powiekę, on jest taki delikatniusi. Delikatny mat z brokatem.
Ten cień jaskier jest w palecie taki brzoskwiniowy, ale na powiece u mnie przynajmniej wypada dosyć różowo. Też jestem opalona, więc on troszeczkę traci na pewno na intensywności. Rozetrę sobie odrobinę górę, tak żeby złagodzić tutaj granicę, żeby ona nie była taka ciężka. I teraz biorę cień konwaliowy i nakładam go na całą powiekę. Dzięki temu, że nałożyłam cień jaskier, to tutaj ten błysk fajnie sobie migocze na tle tej bazy, którą jest właśnie ten cień. Widzę tutaj czarna krecha, która do pasteli u mnie jest idealnym dopełnieniem, ponieważ też nie chcę się czuć po prostu zbyt blado. To jest w ogóle eyeliner od Hindasha i kiedyś tam się ktoś dziwił, że jeszcze go mam. Ja go kupiłam już tak dawno temu i on nadal jest tak mokry, tak płynny. Nie używam go wprawdzie jakoś często, ale normalnie eyeliner już z drogerii myślę, żeby zasechł po takim czasie. A on już ma z 2 lata i nadal, nadal działa, nadal jest po prostu tak jak nowy, także uwielbiam go. Do wewnętrznego kącika nakładam cień Aster. Ładnie tutaj się odbija na niebiesko, przepięknie to wygląda, super się łączy. Rzęsy wytuszowane, nie będę kleić żadnych sztucznych rzęs, bo nie mam po prostu na nie ochoty. I teraz wezmę taki malutki, zbity pędzel, taką kuleczkę z naturalnego włosia i sięgam po cień Bylina, czyli ten błękitny cień z palety. Biorę taki zbity pędzel, ponieważ z takiego łatwiej będzie po prostu uzyskać pigment na powiece. Ja ogólnie takich pasteli lubię używać na bazach kolorystycznych, one wtedy się lepiej przyklejają, więc jak chcecie uzyskać intensywność, takie wklepujące ruchy i mały zbity pędzel. I tym samym pędzlem w wewnętrznym kąciku cień Acena. Ten błysk jest fenomenalny, przepiękny. I na usta nałożę sobie konturówkę Ombre od Glam Shopu. I końcówkę mojego ulubionego produktu, jest to olejek od Diora.
I czuję, że jeszcze chcę nałożyć odrobinę tych rozświetlaczy. Jeszcze troszkę mi za mało błysku na policzkach, więc pomieszam sobie oba i nałożę jeszcze na szczyt kości jarzmowych. To by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że ten test, ten makijaż paletą Niezapominajka przypadł Wam do gustu. Koniecznie dajcie znać, co myślicie o tym makijażu, o tych produktach. Przyznam się szczerze, że patrząc do lusterka czuję się trochę odrobinę jak czarodziejka z Księżyca, a umówmy się, moje roczniki czarodziejkę z Księżyca oglądały i każda z nas chciała taką czarodziejką być. Także taki makijaż jest jak najbardziej taki magiczny, tak bym powiedziała. I bardzo mi się podoba i w sumie żałuję, że przez całe lato tej palety nie używałam, bo swobodnie przez okres wakacyjny właśnie mogłam z tej palety korzystać. Także myślę, że teraz jeszcze troszeczkę jej poużywam, skoro jeszcze wracają takie ciepłe letnie dni, to jeszcze ten czas wykorzystam właśnie na takie pastelowe makijaże. Dajcie znać, czy macie tę paletę, czy jesteście w grupie tych, którzy tej palety poszukują. Jestem bardzo ciekawa. Jeśli chodzi o produkty, które dzisiaj testowałam, bo to Was pewnie najbardziej interesuje, zacznijmy sobie od laminatora do brwi i tutaj wszystko się super trzyma. Fakt, że od nałożenia minęła jakaś godzina, więc nie jest to jakiś bardzo, bardzo długi czas. Niemniej jednak brwi są na miejscu, są tak jakby zalaminowane, nie są obklejone, nie widzę żadnego białego nalotu, także super. Jeśli chodzi o korektory, tutaj jak same widziałyście, niestety one ciemnieją, więc jeśli miałabym Wam polecić jeden kolor, to byłaby to zdecydowanie jedynka. Tutaj jak widziałyście, ona jest dosyć jasna, natomiast nawet do mojej karnacji nie była zbyt jasna, więc też tutaj dla bladziochów znowu może być zbyt ciemna. Natomiast korektor jest bardzo delikatny, bardzo fajny, rozświetla, delikatnie kryje zasinienia, nie jest to jakieś mocne krycie. Dla osób, które mają suchą skórę, dla osób, które mają skórę dojrzałą, zdecydowanie będzie to produkt idealny, ale ja polecam tylko jeden odcień, odcień numer 1. Jeśli chodzi o produkty do konturowania, to już w trakcie Wam mówiłam, naprawdę są super, świetnie się rozprowadzają, kolory są bardzo ładne, chociaż z róży tutaj było mi ciężko wybrać taki odcień, który byłby jakimś moim takim super ulubionym. Chciałabym jakiś taki może bardziej brzoskwiniowy. Ostatecznie ten kolor różowy, który nałożyłam, podoba mi się i myślę, że mogłabym z niego korzystać. Na co dzień, na jesień pewnie bardziej sprawdzi mi się odcień faworyta do takich jesiennych makijaży. Jeśli chodzi o bronzery, tutaj też super odcienie. Zdecydowanie nugatowy jest moim faworytem dla mojej karnacji i wydaje mi się, że dla większości osób będzie lepszy, ponieważ ma bardziej neutralną kolorystykę, jednak ten piaskowy wpada odrobinę w cieplejsze tony. Jeśli chodzi o rozświetlacze, też tutaj super, fajna konsystencja, najmniej w sumie lejący produkt, jak mam być szczera, najbardziej kremowy i w sumie wolałabym, żeby te pozostałe produkty też były takie bardziej właśnie w takiej konsystencji. Natomiast tutaj Jeden kolor ma za mało błysku dla mnie, jest taki bardziej właśnie daje taką taflę, a drugi ma znowu samą drobinę, więc ładnie wyglądają wymieszane razem ze sobą i nie zwalajcie na mnie proszę w komentarzach, że przeze mnie musicie teraz kupić oba. Niestety nic Wam na to nie poradzę, że oba wyglądają po prostu zmieszane najlepiej. Jeśli chodzi o róże i o bronzery, jeszcze tylko tak dodam, że konsystencja jest bardzo, bardzo, bardzo mocno płynna. Zalałam sobie tutaj całe stanowisko, mam nogę w bronzerze, podłogę w bronzerze, bo już nie chciałam tutaj odłączać mikrofonu i wszystkich innych rzeczy. Różem oblałam paletę, bo wystarczyła dosłownie sekunda, żeby tutaj ten róż się wylał, także uważajcie, bo produkt jest bardzo mocno płynny. Natomiast innych minusów absolutnie nie widzę, bardzo mi się podobają te produkty i na pewno z chęcią będę z nich korzystać. Pędzle. Ja nie lubię konturować na mokro pędzlami, dla mnie to jest po prostu zbyt dużo narzędzi, zdecydowanie gąbka jest tutaj moim faworytem, robię nią dosłownie wszystko na twarzy, także pędzli zazwyczaj nie używam. Jeszcze raz dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka, piszcie w komentarzach, jak Wam się podobał ten odcinek i ten makijaż i do zobaczenia w kolejnym odcinku już niebawem. Pa, pa!